Twoje prawo i w przód. Kurwa, za daleko. Połowa tego. Tak żeś był na dywanie tam co. I do tyłu teraz. I teraz bokiem. Dobra. I teraz skacz.
Co to jest?
Kurwa, ale do przodu letko, a nie się cofasz cały czas.
No bo koszulkę mam.
No dobra, okej, ale jeszcze bokiem do kamery.
Cicho, bo muszę mózgiem skoczyć, no zamknij dupę!
<laughs> No dobra.
Dobrze czy nie?
No może być, ale bez uginania kolan, kurwa.
A brzuch mogę wciągnąć?
<laughs> Tak, możesz.
A rękami machnąć?
Tak.
Tak, możesz, tylko kolan nie możesz ugiąć.
Wziąłeś. <laughs>
No to kurwa, dawaj dychę!
Kurwa, tak zgiąłeś te kolana, że to chuj.
Dawaj dychę! No jak zgiąłem?
Tak, skurwysyn.
No tak mają być cały czas.
A teraz nie zgiąłem! Chuja, nie zgiąłem!
Nie wiem,
Zgiąłeś.
No jak zgiąłem?
teraz to nie patrzyłem.
To powtórka jeszcze raz. Zgiąte były.
Zgiąłem tak, skurwysyn.
Nie zgiąłem! No nie zgiąłem, no mam na przeproście kolana do tyłu, no! Co wy kurwa, jaja robicie?
Czekaj.
Nie wiem, kurwa, ty.
Do tyłu mam kolana na maksa, o, teraz zginam, a teraz mam na maksa do tyłu, o tutaj kolana, o, nie da się, widzisz, o! Podniosłem znowu.
Zgięte były, kurwa, nie było skoku. Dobra, dawaj dychę.
Dawaj dychę, no był skok! No jak nie?
Dobra, robię pola u Olszy. Był skok? Tak? Nie.
No jak zginam kolana, jebany debilu, kurwa! Teraz zgiąłem to.
No zginasz jak... Zginasz jak skurwysyn.
Kurwa, widzowie, głosujcie na nie, to się podzielimy tą dyszką. <laughs>
Nie zginam! Obczaiłem sposób!
<laughs> Zgiąłeś.
Nie! Kurwa jebany wieśniaku, gdzie ty masz kolano, kurwa? Ja tą dychę dam na pieski, widzowie.
Dobra, już i tak wszyscy głos oddali, to już nikt nie zagłosuje.